Tak więc z Kamilą poznaliśmy się na juwenaliach Uniwersytetu Łódzkiego. Ja byłem na czwartym roku, ona wtedy na drugim. W sumie strasznie wtedy padało, pamiętam, ani ja nie chciałem jechać, ale mnie kolega wyciągnął, ani ona też nie chciała jechać, znowu ją kolega wyciągnął. No i tak jakoś się spotkaliśmy na tych juwenaliach, tam się poznaliśmy, no i aż do dzisiaj jest.
Nasza pierwsza randka to chyba był spacer po Łodzi w zasadzie. Wybraliśmy się najpierw na Piotrkowską, a później przeszliśmy na pieszo pół Łodzi. I tak od słowa do słowa lepiej się poznaliśmy, troszeczkę trochę się zbliżyliśmy do siebie. I chyba tyle. Przekupił mnie czekoladą truskawkową.
I can waste no time.
No Pierścionek zaręczynowy, no to jest taka trochę ciekawa historia, bo zawsze jest problem, żeby dobrać odpowiedni rozmiar tego pierścionka.
time.
Ja oczywiście, tak jak pewnie większość moich kolegów, nie wiedziałem. Jest prosty pomysł z pierścionkiem odpustowym, zawsze tam chyba koło sierpnia jest odpust, to się kupuje takie pierścionki, one są rozszerzalne, więc wpadłem na pomysł, żeby kupić taki, przymierzyć Kamili, no już będę mądrzejszy o pewną wiedzę. No i na przyszłość już będę miał, żeby kupić odpowiedni rozmiar. No oczywiście później zgubiłem ten pierścionek, później gdzieś tam nerwowo suwmiarką mierzyłem jakieś, kiedy ona gdzieś wyszła do kuchni. <laughs> No a summa summarum to wyglądało tak, że oczywiście kupiłem ten pierścionek wymarzony, oczywiście inny niż chciałem, ale pani mi zaoferowała swój typ. Oczywiście później go zmniejszałem, później go powiększałem, później chyba znowu go zwiększałem, tak więc yy, taka była pokrótce historia naszego małego pierścionka zaręczynowego.
Jak
To było z zaręczynami i z pierścionkiem? No ja się niczego nie spodziewałam. Pojechaliśmy na wakacje na Roztocze. Pojechaliśmy do Zamościa pewnego dnia, wypad spontaniczny. I Krzysiek się uparł, żebyśmy koniecznie napili się na rynku kawy w jednej kawiarni. Pożegnanie z Afryką, kawiarnia się nazywała. I tak prawie się pokłóciliśmy, bo kawiarnia była zamknięta. Ja już stwierdziłam, że przecież możemy się napić kawy gdziekolwiek w innej kawiarni. No ale on się uparł. No i w końcu otworzyli, poszliśmy, napiliśmy się kawy i wtedy się oświadczył. I na początku tak mnie kusiło powiedzieć nie, ale <laughs> powiedziałam tak. I chyba na dobre mi to wyszło.
Nasze pierwsze wakacje, no to z racji takiej, że ja bardzo lubię góry, lubię jeździć w góry, Kamila znowu morze lubi, no to musieliśmy jakimś kompromisem wypracować wspólny wyjazd. Pierwsze nasze wakacje to były Mazury, padło na Mazury. To pamiętam, do dzisiaj do Giżycka pojechaliśmy ze znajomymi. Bardzo było sympatycznie, bardzo fajna miejscowość, bardzo fajne wakacje, pogoda dopisała i myślę, że na długo zapamiętamy, bo wtedy pamiętam, że Kamila pierwszy raz powiedziała mi, że mnie bardzo kocha.
Jak będzie wyglądać nasza przyszłość? No to jest jedna wielka niewiadoma, ale z mojej strony ja bym chciała mieć dwójkę dzieci, psa i dom z ogródkiem. To jest moje marzenie, chociaż wiem, że Krzysiek się na psa nie zgodzi. Przynajmniej jak będziemy mieszkać w blokach. Później będziemy negocjować.
W Kamili urzekło mnie to, że jest to dziewczyna o złotym sercu, że potrafi mnie cały czas zaskakiwać, oczywiście pozytywnie, że mimo, że się już troszeczkę znamy, to właśnie potrafi mnie ciągle pozytywnie zaskoczyć. Tym, że jest dziewczyną pełną gracji, no, że nie muszę się za nią wstydzić nigdy i to, że zawsze stoi przy mnie, kiedy tego potrzebuję. No i za to, że jest, no po prostu.